Starcie z Francuzami w drodze po tytuł mistrzów. Finał Ligi Mistrzów i jakiż to był finał. Na pewno zapamiętamy go na długo ze względu na widowiskowość, ze względu na fenomenalną postawę Paris Saint-Germain. A jest tutaj kilku bohaterów tego właśnie wielkiego finału w składzie ekipy Portugalii.
Kulen.
No ale dzisiaj zupełnie inna historia.
Kulen.
Dzisiaj w barwach reprezentacyjnych wychodzą na boisko Sandro Schererem, głównym arbitrem ze Szwajcarii.
Dobra, czekaj, wyłączę to. Nie będę tutaj oglądać, nie? Siema Maciuś. Siema Grzesiu, siema Junior, siemanko wam wszystkim.
Na boisku 37-latek pięciokrotny mistrz w Lidze Mistrzów, między innymi
Czekajcie się podgłośnie. Wyłączę mecz, bo to jakaś Portugalia gra. Nie wiem, co to jest, nie oglądam tego. Później sobie obejrzę. Siema Grzesiu. Grzesiu, dlaczego dałeś pudełko drugiemu Grzesiowi? Maciek opowiada, jak tam było w tym, no, w Bieszczadach, bo widziałem filmik, pięknie wyszedł z drona i pięknie wyszedł z drona, naprawdę. Beautiful. O, taki był. Żałuję teraz, że nie pojechałem, bo ładna pogoda była. Widzisz? Człowiek głupi. Ale Dzień Dziecka ważniejszy, bo musiałem odrobić tamten tydzień. Cośmy wracali z Łysym z Niemców i z Michałkiem z Kulem. Kulem. No <clears throat> i tak to wyszło, że nie pojechałem. Mam nadzieję, że moje koszulki gdzieś tam zostały rozdane. Swagierowe gadżety też zostały rozdane. Rafałek tam zadowolony wróci. Też. No miałem być, ale no wyszło inaczej. Nic nowego. Nic nowego, ale spokojnie, jeszcze zdążę. Jeszcze zdążę wrócić. No właśnie, zero deszczu. Zero deszczu. U nas, o, widzisz, cały czas. Nie, ja Dzień Dziecka na dinozaurach byłem dzisiaj, więc trzeba było odrobić 1 czerwca. Odrobiłem 1 czerwca, no i teraz już tylko do przodu. Drodzy Państwo, kochani moi, siema Oluś. Olo, czemu się jeszcze nie zapisałeś? Oszuście jeden. No. I tak o. Siema Chrisu. Cześć Krzysiu, cześć. Co by tutaj? Rafała nie ma, to nic. Karol, zakładaj pszczoły, polecam. Dzisiaj miałem czepać z tatem resztę uli, ale nie wyczepałem, bo nie zdążyłem wrócić. I kapusta z grzybami. Będę miał do Was jedno pytanie, ale to już na końcu takie pierdolety, jak już będę gadał. To będę miał pytanko do Was. Takie nietypowe dosyć. Bardzo nietypowe. Co za kartka tutaj położę. No, to to. No wiem, że po 16, ale o właśnie. Dobra, zaczynam. Tak jak tam zaktualizowałem w poniedziałek, plakat jest już, moi drodzy, 8 wykrywaczy. Siema Tomuś, cześć, witam cię serdecznie. Jest już 8, moi drodzy, wykrywaczy. Ja nie wiem, mam nadzieję, że to będzie pierwszy taki fajny zlot i wszystkie wykrywacze tak naprawdę są bardzo wysokiej jakości i bardzo wysokich tych, jak to się nazywa, no. No zajebiste są po prostu, no. Co ja wam powiem, no co ja wam powiem. Będę mniej więcej teraz na wydarzeniu udostępniał co jakiś czas i sponsorów, i I sponsorów, i wykrywacze. To może bardziej Was zachęci na zapisywanie się na zlot. I już do samego zlotu zmierzając. Taka. Będzie skrzynia. Będzie 5 kluczy. Miały być 3, ale stwierdziłem, a w dupie tam będą, będzie 5 kluczy. Będzie 5 kluczy do skrzyni i któryś z nich będzie działał. Kto będzie miał szczęście, ten trafi, a w środku będzie duża niespodzianka. I na pewno każdemu się spodoba, kto znajdzie klucz. A jak nie znajdzie klucza, to sam se pójdę i otworzę. No, tak to wygląda. Będziemy uprawiać pszczoły. <laughs> Zrobimy se K&K. <laughs> Grubo było. No, więc tak. I odnośnie zlotu. Jak tylko plakat wrzuciłem, to już mi zaczęli ludzie pisać. No i do czego zmierzam. Jak chcecie, jak już macie ochotę, jak już jesteście zdecydowani, to zapraszam, możecie już pisać na maila, nie ma problemu. Wieża Skarbów 2025 i zapraszam Was serdecznie. Parę osób już tam pytało odnośnie noclegu. U nas tutaj na rejonie z noclegiem jest bida. W sensie taka bida, że no średnio jest strasznie. Trzeba by było w ościennych jakichś miasteczkach szukać noclegu. Wszystko jest w miarę blisko, mniej więcej z każdego miasta jest do miejsca docelowego około 10 kilometrów, tak pi razy drzwi. No koło dychy jest mniej więcej. Tak, czekaj. Stąd dycha, stąd by była dycha. Z jeszcze jednego by było 18 max, a z jednego by było od nas tutaj 8. Coś takiego, nie? To takie mniej więcej, maksymalnie do 20 km mniej więcej jest ten teren, lokalizacja tego terenu jest mniej więcej tak w rejonie noclegów około 20, przepraszam, do 20 km w maksie, nie? Bo tak sobie to też już sprawdzałem co i jak, więc tak to... O, cześć Aniuś. Cześć Aniuś, opowiadaj jak tam ten, ale to później się spiszę z Rafałem, bo chciałbym się dowiedzieć jak tam właśnie ten, bo Maciek mi napisał, że bardzo fajnie było. Też będzie niedaleko. Też będzie niedaleko, Grzesiu. I tak o, jak chcecie, naprawdę, to można już powoli pisać, bo tam nie czekając już do tego 15, jak ktoś jest zdecydowany, jakieś tam, wiem, że Explorer już tam gdzieś na grupie się zbiera i chłopaki od Robercika, z Nadodrzeńskiego Zarzecza, Urzecza. <laughs> Nie, żartuję. Zawsze tam z Nadwiślańskiego Urzecza. I ten, to jak już ktoś jest zdecydowany, to może pisać spokojnie na maila, będziemy to ogarniać. Nie chcę wam zdradzać, ale muszę chyba. O, Maciek poznał Anię. Ania bardzo fajna kobieta. Rafał też bardzo fajny kobieta.
Nie, no dobra, żartuję. No i bardzo dużo ludzi już napisało, jak tak sobie zrobiłem wstępną listę i powysyłałem informacje, no to powychodziło mi tak, że już koło jednej, <clears throat> nie no, 1/3, nie, 2/4. Nie, jeszcze nie ma 2/4, jest 3/5, o, tak może powiem. 3/5, nie, 2/5. A, w dupie tam, 2/5. Pi razy drzwi jest już wpisane ze względu na to, ale to tylko orientacyjne są ludzie i ci co wiem, że na 100% przyjadą, bo tam i truli dupę już niektórzy, więc ich powpisywałem na listę. Jest już naprawdę bardzo dużo, limit jest jeszcze nieosiągnięty, ale to dopiero tydzień minął, nie? No właśnie, to jeszcze tydzień minął, a jeszcze trochę czasu do tego wszystkiego jest. Co dalej? Dowiem się w najbliższym terminie, czy będzie możliwość w razie czego, jak ktoś będzie gdzieś tam blisko nocował, pokopania w drugi dzień w tym samym miejscu. Bo stówki na bank nie zrobicie. Już w to wierzę, że nie ma takiej możliwości, że zrobicie 100 hektarów na strzała w 6-7 godzin. Nie wierzę w to. Czekaj, 6-7, dziewiąta z groszem. No, pi razy oko. Do 6 godzin coś takiego będzie mniej więcej. Zależy, kto ile sił jeszcze będzie miał, nie? O, Rafciu. Przepraszam, myślałem, że to Hania. Maciek, musisz uważać, bo czasami Rafał tutaj nas atakuje z tego konta, więc... <laughs> Tak to jest. Jeżeli ktoś ma ochotę wjechać jeszcze na sponsoring, nie ma problemu, piszcie. Jeżeli ktoś ma tam jakiś pomysł, coś tego, z przyjemnością. Tak jak jest na plakacie drugim opisane i tak jak mówiłem, 8 wygrywaczy, 3 pimpki, plus dużo, dużo, dużo gadżetów będzie jeszcze i losowanych, i na żetonach. To na 100%, to już wam mogę obiecać w tym momencie. No cóż, można obiecać, nie? Jak to powiedział taki jeden gigus z telewizji. Tak to wygląda. 8 siedemnastych. O, 8 siedemnastych. Jak to powiedział jeden gigus, cóż można obiecać? Na pewno będzie fajna akcja ze złomem, na pewno ta skrzynia, na pewno to. Już mam zaplanowane cateringi i całą resztę, więc to też już jest naznakowane, już tam jest podogadywane mniej więcej co i jak, więc te tematy mam już pozałatwiane. Teraz tylko zostali mi po prostu uczestnicy, nie? Uczestnicy. Wierzę w dużą frekwencję, ze względu na to i też forma będzie taka, jaka będzie.
Aha, i ten, co miałem jeszcze powiedzieć? Aha, bo z kimś rozmawiałem ostatnio w tym tygodniu przez telefon i nie był przekonany do plakatu, że plakat nie jest bezpośrednio detektorystyczny. Wszystko fajnie, ale przez same się eksploracje i nagrody to uważam, że to jest tylko i wyłącznie detektorystyczny, eksploratorsko-detektorystyczny zlot. To na 100%, żeby tam kogoś nie w błąd nie wprowadzać. Samo przez się tam to tłumaczy. Ja wiem, że nie ma tam na plakacie żadnych wykrywaczy, ani wprost powiedzianego takich rzeczy, ale taka była wizja i tak to ma wyglądać. To nie jest jednoroczne, w sensie to nie jest tylko ten rok, że i koniec, bo to jest robione dla ludzi z klimatu i przez ludzi z klimatu, bo ja nie chcę po prostu robić tego stricte biznesowo, bo to nie o to chodzi. Ja nie widzę w tym biznesu żadnego. Ja chcę po prostu, żeby ludzie byli zadowoleni, jak przyjadą i żeby było tak, jak co po niektórzy byli w tamtym roku u mnie i zobaczyli, że można zrobić po prostu fajny zlot za mały grosik, a po prostu, żeby byli zadowoleni. Tak uważam i mam nadzieję, że tak też będzie. Bądźmy pełni nadziei. Czekajcie, bo mi tutaj pchu jakieś gryzą po brodzie, cholera, przyciąłem się, nie no, widać. Muszę to jakoś wyrównać niedługo. Więc tak to wygląda. Ja tu pitu pitu, a Niemcy się zbroją, że tak powiem. To tak to wszystko wygląda. Za tydzień, znaczy w tym tygodniu, za tydzień będzie wjeżdżał film od Robercików. To na 100%. Od Robercików jedzie film. Bardzo fajne rzeczy tam powychodziły. W tygodniu się za niego biorę. Mam nadzieję, że nie wiedzie mi znowu Kapitan Bomba, bo będziecie mieli tego mnóstwo. Za karę. <laughs> Wszy, Grzesiu. Wszy? Gdzie? Gdzie te wszy? Pokaż mi palcem. No, wiedzie film od chłopaków, jak byłem w Nadwiślańskim Urzeczu i bardzo fajnie tam wyszło, bardzo fajnie tam było, bardzo mi się tam podobało i chłopaki też byli zadowoleni. Dostałem też również wytyczne od mojego imiennika odnośnie niektórych scen, które będą musiały być <laughs> będą. No, nieważne, nieważne. <laughs> Kulen. Rafciu. Więc tak, za tydzień widzimy się na live'iku z tego wspaniałego wyjazdu. I tak o, w tym miesiącu prawdopodobnie, nawet na pewno, lecę do Szczecina. I będzie fajna relacja. Prawdopodobnie wyjdą tam dwa filmy. Dwa na 100% muszą wyjść, bo jest taki plan, nie? Jest wszystko pod to planowane.
To tak, ale tam jest na chwilę obecną temat otwarty. Nie wiem dokładnie, która to będzie data. A na koniec miesiąca jadę po spełnienie swojego kolejnego, w cudzysłowie, marzenia. I jak co z niektórymi osobami już rozmawiałem, mają co do mnie i co do mojego pomysłu plany, to czekam niecierpliwie. Jak wszystko pójdzie dobrze, to ruszamy już z 1 lipca. Kwestia jest tylko teraz taka, że muszę pojechać, odebrać i wybecalować za sprzęcior, który będę brał. Tak, ale na pewno dużo ludzi będzie zadowolonych, bo będzie to też robione w sumie dla ludzi trochę. Gdzieś tam może coś z tego będzie. Zobaczymy, zobaczymy. Czas pokaże, czas pokaże, czas pokaże. Ja nie wiem, czas pokaże, czas pokaże. No, więc to. Grzesiu, a tak o teraz. Ja mam teraz do Was pytania i proszę, żebyście mi tutaj ładnie odpisali. Czy jakieś macie jeszcze pytania odnośnie zlotu tego październikowego? To bardzo bym prosił, jeżeli komuś coś przychodzi na myśl, albo miałby coś do dodania, albo do ujęcia, albo jakieś ale, to z przyjemnością przyjmę każdą krytykę i komentarz i radę, naprawdę, bo w tym momencie ja i tak czy siak jestem sam w tym wszystkim. W taki sposób, że ja to mam zaplanowane, ja to robię i ja to wszystko ten. Aha, i tłumaczę od razu niektórym ludziom, bo tam pewne nietypowe koneksje powychodziły z kosmosu. Przepraszam, bo tam konflikt jakiś był, czy wyszedł, ale nie interesuje mnie to, bo ja nie mam w tym nic wspólnego na szczęście. Kwestia jest taka, temat jest użyczony na pozwoleniu. Wszystko jest dograne, dogadane i z mojej strony to tyle. Ja jestem głównym organizatorem tego całego tałatajstwa, więc bardzo proszę, jeżeli coś jest nie teges, to zapraszam serdecznie do mnie, a nie gdzieś po kątach mi pisać po sponsorach. Z grzeczności bardzo proszę. No, bo to jest takie troszeczkę robienie PR-u, który w ogóle nie ma nic wspólnego z moją osobą, a może to pociągnąć się niepotrzebnie dalej. Tak. Więc to z mojej strony odnośnie tego, bo tam musiałem jedną sytuację właśnie wyjaśnić, bo tam taki pan miał kłopot z tym, ale mam nadzieję, że to jest już wytłumaczone, nie? I bądźmy, tego się trzymajmy. Co jeszcze? To. Ania. O, dobrze, to Ania niech dzwoni. Od Rafała bardzo proszę, niech dzwoni, żeby nie było komplikacji później niepotrzebnych.
Ojej. Przestań, Rafał, nie mów mi takich rzeczy, wariacie. No, klucz będzie ukryty. Nie mogę powiedzieć, wszystko wyjdzie już na jaw, jak już przyjedziecie i będzie jak to się mówi, rozprowadzenie to poranne. Szybciutko wam wszystko streszczę, co i jak, przekażę, jakie są mniej więcej warunki, co i jak, co będziecie tam, no takie pseudo, no, jak to powiedzieć, nie wiem, pseudoregulaminowe rzeczy takie, że mniej więcej do czego się trzeba dostosować, bo dużo ludzi przyjedzie też i świeżych, i nieświeżych, w sensie nieświeżych nie, że trupy, tylko że nieświeżych w sensie doświadczonych, że tak powiem, nie? Będą ludzie, aha, będą chłopaki z Top Digging, znaczy chłopaki, tam w sumie będzie Miruś będzie i przyjedzie jeszcze prawdopodobnie taki pan, co robi testy u Mirka. Nie wiem, czy mogę Mirek już powiedzieć, ale przyjedzie taki jeszcze jeden gościu z nim. No i będzie pole testowe Top Digginów, bo to już mam obiecane, już to dogadane, już z Mirosławem mamy to porozmawiane. Tak wstępnie, dogłębnie, że tak powiem. Ale już on przyklepał, ja przyklepałem, więc jest gitarka, nie? No. To mam zapewnione. Nie, czekaj. Ty już musisz wszystko... Poczekaj. Będzie informacja i się dowiesz. Proszę mi tutaj nie psuć, no, niespodzianek, kurde, balans. Też bym chciał, mam nadzieję. Jak ktoś ma numer do niego, to dajcie, ja zadzwonię. Zapytam, czy mógłby też wpaść z grzeczności do kolegi po fachu. <laughs> Tylko że ja testów nie robię, to jest lipa. Ja to rozrywkowo, widzicie, o, traktuję wszystko. Tak o, to, znowu to. Bo niektóre rzeczy już nie pamiętam, zapomniałem. Aha, jak ktoś ma ten zawieszenie z Foxa do F-125, do tu F-125, do F-150 z przyjemnością odkupię, ważne, żeby działało. Chyba że ktoś ma F-250 do sprzedania, to ja z przyjemnością kupię. 86 rok, 4x4, 5.0. To ja biorę od razu od ręki, zostawiam Forda w rozliczeniu i dorzucę, tak, chyba stówkę mam gdzieś tam jakąś odłożoną, to stówkę dorzucam od razu, nie? No. Tak. No Adrianos, ja ci powiem tak. Wykopki, ale zależy jakie. Czy wykopki, wykopki? U nas nie ma nic za bardzo dzisiaj ruszać, widzisz, poszedłem do lasu. W sumie ten las jest fajny. Ja bym tam wrócił do niego jeszcze. Tylko żeby nie padało. Tylko żeby nie padało, bo on jest fajny i bardzo fajnie się tam chodzi, bo tam jest niski krzak. Tylko wcześniej jest przez ponad 70% lasu trzeba lecieć, żeby gdziekolwiek stanąć i coś pokopać, bo tam na początku jest busz. Normalnie busz. Naprawdę jest busz. Josh Bush.
No, hulajnogę dupową, no że jestem. Aha, i w sumie ja mam teraz do was takie ostatnie pytanko jeszcze, tam odnośnie tego tych porad, odnośnie tych porad i czy tam jakiś komentarzy, czy coś się komuś się podoba, wad, zalet i tak dalej, to bardzo proszę, możecie pisać prywatnie, jak ktoś tam gdzieś ma mnie tam znajomych, czy prywatnie, albo na maila normalnie tam z tego zlotowego pisać, to ja z przyjemnością odpiszę na to wszystko. No i ostatnie moje pytanie, tako, czy ma ktoś może kurtkę XXL do sprzedania na motor? Albo spodnie, albo rękawice. Nie, rękawice sobie w sumie kupię, ale jakiegoś kasku XL bym jeszcze znalazł, szukał, co? Jakby ktoś miał, to z przyjemnością też również proszę o informację. Ja takie dżem, mydło i powidło, jak tutaj na muzycznym radiu u mnie robią na Jeleniej Górze, to z przyjemnością przytulę za rozsądne pieniądze. Nie, Forda nie oddam. Ford na 50 tysięcy idzie do losowania. I tak zamkną mnie jak Buddę i tak. <laughs> Judasz. To. No i co? No chyba tyle, nie? Co ja wam tam będę pitu pitu. Można było to przedłużać, ale po co? A, następny zlot, na jakim się możemy zobaczyć, to, moi drodzy, prawdopodobnie będą wakacje z historią w Nowym Sączu. Ale to jest sierpień, bo w lipcu tam nic nie widziałem chyba. W czerwcu, no teraz mi Inventum uciekło, ale to z przyczyn prywatnych. No i tak to mniej więcej wygląda, ale czuję, że po prostu w styczniu, no lipiec to oczywiście wakacyjny sezon, no to ucieknę. Tydzień czasu mi nie będzie, ale filmy będą. Na tydzień czasu uciekam. Trochę mózg wypolerować, to na 100%, ale też od lipca to akurat sobie porobię wszystko. No, jak już będę miał sprzęcior, to sobie porobię wszystko. Co jeszcze? Wszystko chyba. No Grzesiu właśnie nie wiem. To jest kwestia taka umowna, bo Los Emeritos del Banditos wysłał mi dzisiaj, że znalazł jakiegoś Passata i jutro po niego jedzie. Jak to na dziadka przystało. Ale w końcu mu ciśnienie zajdzie i spokojniejszy będzie. Bo ten tydzień był burzliwy, jak pogoda. Chmurka mi się troszkę zburzyła. Emeritosowa. <laughs> No i do czego zmierzam? Jak już kupi Passata, to będę wiedział. Bo albo pojedzie moim, albo mój pójdzie do roboty, bo trzeba tam się... Czekam na informacje tam ze sklepów dwóch, gdzie brałem sprzęt do niego i zobaczymy, nie? Bo tam cyrki świata monarchowie. Tam wszystko jest Ordnung muss sein, tylko zawieszeniem zaraz cyrki się zrobiły, gdzie... Szkoda gadać. Szkoda szczepić 4 liter później.
To. Jak będę wiedział, to Grzesiu dam ci znać, ale ty tam mi jeszcze odpisz, tylko proszę cię, bo napisałem do ciebie, czy ja też mam brać w tym udział, co tam napisałeś mi, wysłałeś. To. Aha, miałem wam się pochwalić. Znaczy pochwalić, nie pochwalić, w sumie nie ma czym. Bo mieliśmy jechać na Rumunię, ale w tym roku Rumunia nie wypali. A na Rumunii Bizancjum, na Rumunii Rzym. I tam chyba 4 dni zlot. No i dupa. Więc nie wyszło. Rumunia nie wyjdzie. I też bardzo ściśnięte terminy są, bo we wrześniu jest raz, dwa, trzy, trzy albo dwa zloty. Takie większe. Na jeden już jesteśmy tam przyklepani na 100%, na drugi jeszcze czekam na informacje od organizatorów. No i ostatnia miała być Rumunia i później ja. Ale Rumunia, moi drodzy, nie wypali. Chociaż kurde, ale by był złoty film z tej Rumunii, ja pitole. Rozmawiałem tam z organizatorem już, mówił, że nawet nie byłoby problemu z lotniska nas gdzieś tam zabrać czy coś, no ale nie wypali, no nie dam rady. Nie ma takiej możliwości. Nie chcę ryzykować, a to tydzień przed wieżą będzie to za duże ryzyko. Dobra. Bo na krótko wyskoczyć. Zobaczymy, Grzesiu, jak to będzie. Zobaczymy, bo nie chcę ci obiecywać, bo oni będą mieli inne plany względem nas, a się okaże coś innego, więc wiesz. Nie chcę obiecywać. Nie chcę. Ale cóż warto obiecać? No warto obiecać, nie? Jak to powiedział taki jeden goguś. Dobra, wszystko z mojej strony. Wszystko? Wszystko chyba. I co? Widzimy się w tygodniu, się zobaczymy. Jak coś, zapraszam serdecznie na moje zaje fajne te, jak to się nazywa? Na moje te social media czy coś takiego, na Facebooka tam, bo ja tam konto zrobiłem, to zapraszam serdecznie wszystkich, jak możecie, to powysyłajcie zaproszenia reszcie tam znajomych, jak możecie, bo tam stronę postawiłem, nie? Żeby z wami się tam łatwiej kontaktować, bo tam prywata co prywata, wiesz, prywata, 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 nie prywata, prywata, nie prywata. No i tak. To. A i te bajkawi gdzieś tam wisi, to jak ktoś ma ochotę, to kawkę można szczelić. Z przyjemnością. Ja też bym sobie szczelił kawkę. Chyba sobie pójdę zrobię jeszcze. No, będziemy kombinować. No i co? Tyle. Trochę się rozpędziłem, już 18 po, a chciałem tak mniej więcej, no 24 minuty to aż za długo już. Nie, ja nie mogę was tak męczyć. Zresztą zaraz już uciekali mi wszyscy, bo już za dużo pitolenia jest. Dobra, siemandero 520. Ja uciekam.
A, Siemczyno jeszcze jest. A, to Siemczyno to w sierpniu jest. W sierpniu to chyba z 5 zlotów jest. Nie wiem, kiedy ja znajdę tyle weekendów, czy tyle urlopu dostanę. Dobra. To, strot to. No i wszystko. Buziole, wiatrakole i widzimy się w tygodniu. Jak coś, to jeszcze w tygodniu jakieś posty wrzucę, coś tam. No może jakiego live'a bym zrobił. W sumie mam drugie zmiany, ty. To można było coś zrobić rano. Co? W dupie. Nie wiem, zobaczymy. Dobra. Ja się nie nadaję na youtubera. To jeszcze raz. Buziole, wiatrakole i dobrego wieczoru.